O, piękna płytka, ale bym robiła. A te skórki. Od razu powiem tak. Na tych paznokciach bardzo ciężko będzie zrobić perfekcyjny manikir. Dlaczego? Bo one tak troszeczkę wyglądają, jakbyś zapuściła obgryzane paznokcie wcześniej, bo skóra bardzo, bardzo, bardzo mocno nasz, patrzcie, ile tu jest nabłonka, jak tu jest szeroko, ona bardzo jest naciągnięta, przez co tutaj ta strefa jest naciągnięta, aż nabrzmiała i tu w ogóle praktycznie, tak jak normalnie, o, tu, czekajcie, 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 prawie nie widać granicy pomiędzy tą skórą, która jest już taka sucha do wycięcia, a tą żywą. Bo normalnie, jak zobaczycie sobie, może u mnie to będzie dobrze widać, pokażę na, wam na kamerze makro. U mnie na przykład, o, zobaczcie, u mnie na przykład widać dokładnie granicę pomiędzy żywą skórą, a tą, i taki, taki jest równiutki pas skóry suchej, prawda? I osoba, która przyszła z tymi paznokciami, ma tę granicę bardzo zatartą. Tej granicy, zobaczcie, praktycznie tutaj nie ma. To się zlewa jedno z drugim, tu się zlewa, nie, praktycznie nie widać tej granicy. Tutaj troszeczkę jest, ale w tym paznokciu nie ma, w tym nie ma, w tym nie ma. O, a tu jest pięknie, tu dokładnie widać granicę. Tu będzie bez problemu, ale w niektórych, no, więc tu ja się nie spodziewam jakiegoś tak zwanego instagramowego mani, bo się przy pierwszej wizycie nie da. Te skórki są takie trochę jakby dziewicze, bardzo dawno nie robione, albo w ogóle nigdy nie robione, więc z tym manikirem tutaj, no może być trochę ciężko.